Uczniowie Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Krośnie Odrzańskim wzięli udział w ciekawym projekcie, którego celem jest między innymi troska o naszą planetę i środowisko, w którym żyjemy. Grupa uczniów z klasy trzeciej uczestniczyła w projekcie pod tytułem Zielona Szkoła. Wspólnymi siłami pod kierunkiem pani Joanny Wąchały, opiekunki grupy, oraz przy wsparciu technicznym Tomasza Mycka uczniowie utworzyli innowacyjny produkt, którego celem jest wykorzystanie alternatywnych źródeł energii, w tym przypadku energii pozyskiwanej ze słońca.
Udało nam się zbudować stację ładującą z wykorzystaniem energii elektrycznej pochodzącej ze słońca.
Obliczaliśmy całkowitą pojemność akumulatora oraz czas potrzebny do jego pełnego naładowania.
Miło spędziliśmy czas z naszymi nauczycielami i w swoim towarzystwie.
Dzięki stworzeniu stacji ładowania smartfonów od teraz każdy uczeń Krośnieńskiej Szkoły Średniej może korzystać w świetlicy z energii pozyskanej prosto ze słońca.